Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza. Того часу підійшли до Ісуса учні Його і кажуть: хто більший в Царстві Небесному? Ісус покликав до себе дитину, поставив її серед них і сказав: Воістину кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець і одна з них заблукає, чи не залишить він 99 у горах і не піде шукати заблуканої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, drogi nasi ministranci, czcigodne siostry zakonne, kochana mamo, drodzy parafianie, umiłowane Boże dzieci. Pytanie uczniów dzisiaj jest zapytaniem każdego z nas. Kto jest największy w Królestwie Niebieskim? I może nie dlatego, żeby wynosić się na drugich, być gordym, pysznym, ale chcemy ze swojej pobożności zrobić naprawdę bardzo dużo. Niewiele, ale bardzo dużo, żeby być ważnym w Królestwie Niebieskim. Dlaczego? Bo całe życie tutaj na świecie widzimy, jak ludzie biegają i gonią się za tym, żeby być ważnym w tym świecie. A my wiemy, że ważność polega na tym, że jeden drugiemu powinniśmy służyć. I ten, kto służy, ten, kto pomaga, jest największy. Tak jak rodzice dla małego dziecka, kiedy dziecko jeszcze nie mówi, nie chodzi, dopiero uczy się rozmowy, uczy się stawiać pierwsze kroki, to ojciec i matka są dla nich, dla tych dzieci największymi ludźmi, bo oni ich uczą pierwszego słowa, uczą ich pierwszych kroków, uczą ich, jak trzeba jeść, jak ubierać się, jak zawiązać sznurówki na butach. To rodzice ci, którzy pomagają, którzy potrafią wprowadzić to dziecko codziennie w doroślejsze życie. I dlatego są największymi ludźmi, bo to ich pierwsza pomoc, pomoc z miłości. Ale uczniowie, którzy byli z Panem Jezusem, zauważali, że Pan Jezus staje się bardziej znany, publiczny, staje się taką osobistością.
I też by chcieli być ważni. I po ludzku czasem wkrada się myśl, że ja chcę być ważny, bo chcę w tym życiu coś oznaczać. I Pan Jezus stawia nam przed nimi dziecko i mówi: bądźcie tacy jak to dziecko. Nawróćcie się, to oznacza nawróćcie się z grzechów, ale nawróćcie się także do <clears throat> tego, co było na początku, jak byliście małymi dziećmi. Tacy prości, zaufani, bez żadnego fałszu, bez obmanu, żyjący w prawdzie, w zaufaniu. Stańcie się jak dzieci, będziecie największy w Królestwie Niebieskim. Nie dajcie zginąć żadnemu człowiekowi, żeby nikt się nie zagubił w tym świecie bez Pana Boga. I Pan Jezus pokazuje, na ile każdy z nas jest dla Niego ważny. Mówi to na przykładzie pasterza owiec. Jeżeli pasterz ma 100 owiec, a jedna się zgubi, to on idzie i szuka jej. Nie mówi, że się bez niej obejdzie, że ona jest nieważna, tylko szuka, dopóki nie znajdzie. A jak znajdzie, to jego radość jest większa, aniżeli z tych 99. I to jest miłość, troska, pragnienie dobra dla drugiego człowieka. Jeżeli będziecie szukać zagubionej owcy, w tym momencie zapomniecie o sobie. W tym momencie już nikt nie myśli o swojej wygodzie. Ten, kto szuka zagubionej owcy, jest gotowy pójść w niewygodne miejsca, szukać tam, gdzie zwykle by nigdy nie poszedł, tam, gdzie nie ma jakiegoś porządku, gdzie jest wszystko zarośnięte chwastem, gdzie jest jakiś może las, może jakieś chaszcze, ciernia, można się tam poranić. Ale idzie pasterz, aby szukać. Nie myśli o swojej wygodzie. Chce dobra dla tej zagubionej owieczki. Jeżeli każdy z nas będzie tak szukał swojego bliźniego, będzie szukał go dla Pana Boga, to jest największe w Królestwie Niebieskim. Królestwo Boże to jest ofiara, to jest miłość Boga i bliźniego. W Królestwie Bożym nie ma pychy, nie ma samolubstwa. Tam jest troska o Pana Boga, który jest w sercu moich najbliższych.
I takim moim bliźnim może być mój przyjaciel, znajomy z pracy, ktoś z mojej rodziny, ale takim najbliższym często jesteśmy my sami dla siebie, bo w chaosie tego świata możemy zagubić to, co jest naprawdę najważniejsze, to, co jest ważne w oczach Pana Boga. I ten, kto znajdzie siebie, ten, kto siebie nawróci, ten, kto sam osobiście zostanie świętym, jest największy w Królestwie Niebieskim, bo później w tej świętości można odnaleźć drugiego człowieka. Jeżeli my będziemy świętymi, to pomożemy drugim ludziom też przyjść do Pana Jezusa. Bo cóż może zaproponować człowiek, który żyje w grzechach? Cóż może zaproponować człowiek, który nie idzie drogą Bożych przykazań? Jaki przykład może dać człowiek swojemu bliźniemu, jeżeli on nie trwa w żywej wspólnocie Kościoła, nie korzysta ze sakramentów, nie pamięta o modlitwie? Co możemy dać drugiemu człowiekowi? Tylko swoim przykładem możemy zatruć jego życie. Ale my chcemy być pomocni. Chcemy rzeczywiście trafić do Królestwa Niebieskiego. Dlatego bądźmy jak dzieci. Bądźmy prości, bądźmy współczujący, bądźmy kochającego serca, abyśmy tym sercem kochali Pana Boga i naszych bliźnich. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.